Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Dzisiaj trochę inaczej, bo zaczynam wideo z trasy. Jadę akurat do mojego kolegi po nowy zakup. A co to jest? No jest to kamerka GoPro, którą chciałem kupić już kiedyś, kiedyś i tak cały czas mi schodziło, że nie kupiłem, nie kupiłem i teraz pojawiła się okazja i to już po znajomości. Tak więc kupię, będę miał kolejną kamerkę do nagrywania, bo w zeszłym roku w sumie na wyjeździe na Eurotripie miałem pożyczoną od Adama kamerkę sportową, ale ona była taka trochę słaba. Myślałem, że będzie lepiej nagrywać, jednak po zweryfikowaniu nagrań okazało się, że no nie jest jakaś super jakość, a teraz kupię sobie GoPro, także mam nadzieję, że będę zadowolony. I ogólnie sprawa wygląda tak, że Michał, od którego biorę kamerkę, nie widział jeszcze mojego RS-a. Mam go już z półtora roku. No jeszcze nie było okazji, żebyśmy się widzieli, także wziąłem specjalnie RS-a, nie Nissana. Pokażę mu, pewnie się przejedziemy, no bo dlaczego by nie. Chciałem powiedzieć, że najpierw jeszcze zanim pojadę do Michała, to zatankuję, bo mam już mało paliwa i wjadę na myjnię umyć samochód. Tak. Wjadę na myjnię umyć samochód. To chyba jednak na stacji będzie trochę szybciej. Dobra, zatankowany do pełna, także lecę do Michała. A myjnię to najwyżej zobaczę sobie gdzieś po drodze. Może wyhaczę, będzie jakaś, gdzie będzie mniej ludzi, no bo tutaj to masakra po prostu. Dobra, dojechałem na miejsce, ale tak jak mówiłem, ewidentnie przyda się myjnia, no bo trochę się ubrudził samochód. Jest mało wyjściowy, ale to zaraz przy okazji zahaczę jakąś myjnię po drodze. Wczoraj nie udało mi się znaleźć myjni, na której nie byłoby kolejki, więc postanowiłem umyć sobie samochód u siebie na podwórku.
Dobra, samochód umyty, wygląda dużo lepiej. Jednak jak jeździłem trochę po deszczu, to trochę się zabrudził. Teraz jest o niebo lepiej. Nie jest to jakiś profesjonalny detailing, ale ładny, czysty. A w nawiązaniu do tego, co było wczoraj, czyli pojechałem do Michała po kamerkę GoPro, to jak wrócę do domu, to pokażę Wam cały sprzęt, który sobie zakupiłem i którym będę mógł teraz nagrywać. Jeszcze jedna zmiana, którą zawsze robię na sezon, czyli wycieraczki zwykłe out i wpadają oryginalne od RS3. Tamte dokupiłem sobie na zimę. Mogłem kupić gumowe, ale wolałem takie welurowe. Teraz jest tak. Druga od pasażera. No, będę musiał trochę odkurzyć w samochodzie, bo widzę, że się nakurzyło. No to za moment. O, od razu lepiej. No jeszcze w tym tygodniu będę musiał zmienić koła na letnie, bo na razie jeszcze na zimowych. Nie udało mi się niestety w tym tygodniu ogarnąć zmiany, ale to na spokojnie w przyszłym tygodniu. Te wycieraczki zaraz odkurzę i na półkę na zimowanie. Ok, czyli tak jak wspominałem, kupiłem GoPro Hero 7 Black. Oczywiście z etui, już takie etui, bo kamerka jest wodoodporna. Kabelek do zasilania, tutaj mocowanie na klatkę piersiową, na głowę, to jest chyba na nadgarstek. Tutaj jakieś różne mocowania, przyssawka, no i też trójnóg, o, żeby mógł sobie postawić w razie kamerkę. No i jeszcze do tego tutaj na te wszystkie graty woreczek. Także będę teraz nagrywał. Będę mógł sobie przyczepić do samochodu, nagrać jakieś dźwięki, czy jakieś przejazdy, jak pojedziemy znowu na jakieś przełęcze, czy coś takiego. Także jest druga kamerka, na pewno się przyda i na pewno będę tym nagrywał w przyszłych wideo.
Mamy już następny tydzień, jak widzicie za mną mam z tyłu opony letnie, jadę właśnie do warsztatu do kolegi, żeby zmienić zimówki na letnie w końcu. Spokojnie, podłożyłem kocyk, żeby się fotele nie ubrudziły. RS3 jednak auto i praktyczne, i szybkie, auto do wszystkiego, takie idealne daily. Ok, czyli oponki w Audi przełożone. Mam trochę odcisk od lampy czołówki. Z tyłu kupiłem nowe opony, znaczy nowe, roczne opony. I założyłem, bo tamte już były trochę zjechane. No teraz będę musiał umyć te koła i myślałem, żeby felgi jeszcze umyć, bo trochę są od pyłu, od hamulców. No, samochód też był podobno czysty na weekend i teraz się okurzył. O. Nissan też trochę się pobrudził, jak stoi na dworzu. A z tej dwójki to najbliższy wyjazd to Nissanem pewnie będzie na Motor Show w sobotę. Ale to jeszcze zobaczę. Raczej pewnie Nissanem podjadę. Muszę teraz nim trochę najeździć, bo w zeszłym roku nie zrobiłem za dużo kilometrów przez tą awarię skrzyni, także w tym roku muszę nadrobić. I zaraz ktoś powie, że jak można mieć Audi i Nissana, bo już słyszałem takie opinie od znajomych, jak można mieć Audi i Nissana. No można mieć Audi i Nissana, no. Nie trzeba mieć samych Japońców albo samych Audi, no proste. Cieszę za każdym razem. Prawie zapomniałem o ciśnieniu w oponach, znaczy wyskoczyła mi kontrolka oczywiście po zmianie opon, ale już ustawiłem, także wjeżdżam do garażu i koniec na dzisiaj. Dlaczego Audi robi tak, że jak odpalasz samochód, to za chwilę zamykają się klapy w wydechu? Dlaczego? O. Teraz lepiej. Także na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym wideo, pewnie z Motor Show w Poznaniu. Na razie, cześć.